Cześć kochani, znowu do Was przychodzę z moim słoikiem i będziemy znowu losować, co dzisiaj robimy, jaki magiczny napój dzisiaj stworzymy i w czym nam pomoże. A jeżeli chcecie zobaczyć, co to będzie za napój, to oglądajcie dalej odcinek. Ale oczywiście, zanim to zrobicie, macie teraz czas na to, aby zasubskrybować kanał i polajkować ten filmik. No to ja czekam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, to zaczynamy. Ja teraz się nie patrzę, ale mam nadzieję, że wylosuję coś fajnego. Znaczy, to są same fajne rzeczy. Uwaga. O, to się na pewno wszystkim przyda, bo dużo osób na pewno stresuje się w szkole, stresuje się klasówkami, stresuje się kartkówką i ten napój jest idealny, aby poradzić sobie właśnie ze stresem, nawet przed tremą, na przykład jak śpiewacie albo jak tańczycie, to wiadomo, wychodzicie na scenę i się stresujecie, napijecie się tego napoju i będziecie śpiewać i się naprawdę niczym nie przejmować. No to słuchajcie, jakie są składniki? Pstrykamy palcem. Dam, dara, dam, to składniki. Słuchajcie, potrzebujemy do tego tylko 3 składników, a są to uwielbiane przez wszystkich, a na pewno przeze mnie truskawki, banan i gruszka, czyli jedna gruszka, jeden banan, no i garść truskawek. Tak, truskawki to są letnie owoce, ale myślę, że na pewno też znajdziecie w sklepach mrożone. Więc również możecie zastosować do tego mrożone. Ja tu mam, widzicie, nie mrożone. Uważam, że są lepsze, nie? Ale jeżeli nie ma innych, to jak najbardziej kupujcie. To również mrożone i chyba milion razy powtórzyłam mrożone, więc może już tego nie będę mówić. A więc tak, najpierw umyjcie te owoce. Ja już mam je umyte. Oczywiście potrzebujemy również szklankę wody, więc zaraz naleję. Oraz dużego naczynia, w którym będziecie blendować te wszystkie składniki. I oczywiście blender. Ja mam tylko niepokrojoną gruszkę, więc ja ją szybko pokroję, obiorę i robimy. Ok, ja już mam wszystko. Bierzemy duże naczynie i wkładamy do niego troszkę napój. Dwa. <laughs> Tutaj, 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 tutaj. No i banan. O. Też trzeba w sumie go troszeczkę pokroić, żeby takiego dużego nie wrzucać.
Ale to jego w ręce można. O. No i ulubione truskaweczki. Odkładamy. I jeszcze trzeba wlać szklankę wody. Już nalewam. Specjalna woda My3. <laughs> No jeżeli nie macie wody, to też możecie mleko dolać. Ale ja raczej bym była bardziej za wodą, ale jeżeli nie macie wody albo chcecie mieć jakby bardziej gęstszy ten napój, to również mleko jest bardzo dobre do tego. Na przykład jeżeli macie mrożone truskawki, to lepsze do tego jest mleko. Ale jeżeli nie macie mrożonych truskawek, macie tak jak ja, w takiej letniej postaci, to woda jest tutaj lepsza. Zależy w sumie kto co lubi. Wszystko zależy od gustu. No to blendujemy. Słuchajcie, jak to pięknie pachnie, już po prostu chcę to spróbować. I się nie stresować. <laughs> Dobra, to odkładamy. I teraz dwie szklanki. Dobrze, to ja nalewam. To jest też idealny napój na taki, wiecie, to piżama party, pokój już otwarty. No to próbujemy. Przepyszny. Te napoje zawierają w sobie takie witaminy jak B, C, E i D. Generalnie jeżeli człowiek jest w stresie, to teraz uwaga, troszkę chemii. Organizm produkuje kortyzol, który wywołuje ten stres. A te witaminy, które wcześniej wymieniłam, sprawiają, że tego stresu jest troszkę mniej i jakby tętno, bo wiecie, że jeżeli się zaczyna człowiek stresować, no to szybciej mu bije serduszko, prawda? No i te witaminki sprawiają, że człowiek się mniej denerwuje, mniej stresuje, troszkę zwalnia mu bicie serca i możecie już się nie stresować wyjściem na scenę. Więc idealny sok. W sumie dla nas, dla naszego zespołu. Może być to taki sok zespołowy. Myślę, że dziewczynom się spodoba i na pewno smak jest, powiedzą, że jest dobry. Wam pewnie też smakuje, bo jak mi smakuje, no to Wam na pewno musi smakować, ale zachęcam Was do tego, żebyście jeszcze raz polajkowali ten filmik, jeżeli tego nie zrobiliście. No i do zobaczenia w następnym odcinku.
Smacznego!
Mamy dla Was dodatkowe koncerty. Wrocław 26.
26 kwietnia.
O godzinie 19.
Tak.
Katowice 27 kwietnia o godzinie 17.
No i dodatkowe koncerty w Warszawie 28 kwietnia o godzinie 13:30 i w Poznaniu 12 kwietnia o godzinie 15.
Oraz...
Więc do zobaczenia!
Pa, pa!
Kiedy się odnajdę.
Zapraszamy do subskrybowania tego kanału, polubienia filmu, a także odwiedzenia naszego sklepu internetowego i zobaczenia najnowszego odcinka na kanale.
Razem z tobą już na zawsze, na zawsze.